Nygus, pokaż jakąś kupiątkę, bo szukam dla żony. Coś ty, człowieku, zrobił? Po co żeś się hajtał? Witam ponownie z Radomia. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta, zrzutka, minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady, a paliwko, jak widzicie, coraz droższe. Mam dwa kluczyki do tej Audiki. Jeden działa pilot, drugi nie działa. Pewnie siadła w nim bateria. Najpierw sobie może wycofamy troszeczkę, żeby ustawić się w lepszym miejscu do nagrywania. O, znowu zimna skóra. Ja pierniczę. Co za los. Gdzie się ten kluczyk tutaj wkłada? Pal pan to to. Benzynka. Benzynka na zimę. Dobra, odpala od strzału. Beim Einlegen Fahrstufe im Stand Fußbremse betätigen. Dobrze jest tam. Przestań mi stękać. Spuściłem elektroniczny ręczny. Dajemy na wstekę. Kamerka jest? Nie. Same parktroniki. Gdzie są grzane poślady tutaj? Szybciutko. Bo mi się normalnie jajeczka tutaj z zimna delikatnie skurczyły. No, choć nie chcę się tu za bardzo chwalić, bo i tak, no, jak jestem na niewielkiej dawce testo, to te jajeczka i tak nie są za duże. Troszeczkę się mi ostatnio, że tak powiem, podkurczyły. Ale nie szkodzi. Nie o jajka tutaj chodzi. Neutral, a teraz drive. Dobra. Tutaj mi łażą jakieś oglądacze, podglądacze nygusowe. Nie, tutaj wali słońce. Zła miejscówka. Cofniemy trochę do tyłu. Mam nadzieję, że ich tam nie rozjadę. No, teraz mi słońce tutaj zaszło. Jest gitara, tu możemy stać. Znowu neutral i na park. Ręcznego nie zaciągam, bo nie ma po co. Tutaj na tych listwach aluminiowych widać takie jakby lekkie obicia.
Wysiądźmy sobie, zobaczmy, z czym mamy do czynienia. Grzeją te fotele, czy nie grzeją do jasnej? Nie mam ochoty sobie pęcherza przeziębić, już kiedyś się doigrałem. Przebieg dwieście trzydzieści siedem S-Line. Zestaw głośno mówiący. Tempomat, gdzie tu jest? Tu jest tempomacik. Regulacja kierownicy. Zobaczymy, czy się tak mógłbym sobie jechać. Chociaż fotel troszkę do tyłu, noga mi tutaj się nie styka z tunelem środkowym. Czyli nie jest źle. Mamy też nawi. Działa czy nie działa? Trzeba by wprowadzić, gdzie chcemy jechać. Nie mam na to czasu. Ostatni filmik dzisiaj i lecę. Tutaj jest wygumowane. Info. Keine Verkehrsmeldungen vor. Sterowanie. Menu. Radio. Podgłaśnianie wersja Quattro. Skrzynia automatyczna, elektroniczny, ręczny. Znowu mi się to grzanie pośladów tutaj wyłączyło. Nie wiem czemu. Regulacja temperatury, nawiewy, dół, góra. No dobra, nie wiem. Chyba nie działa to podgrzewanie za bardzo tutaj. Chociaż może jak to wyłączę. Teraz dam na ciepło. Nie mam bladego. Aha. Sześć ustawień. Dobra. Na szósteczce powinno grzać w tyłek najmocniej. Szyba się otwiera. Panorama jest. Jak widać, ciemny sufit. Szyby działają, hulają. Lustereczko działa. To działa. To już jest jakiś, słuchajcie, plus. Ciemny sufit. Fajnie. Fajnie, że ciemny. Lampeczka działa, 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 działa. Dobra, teraz już czuję, że mi fotel grzeje. Nareszcie doszedłem, o co tu chodzi. Tu trzeba sobie ustawić To grzanie, jak się naciśnie, jest kilka stopni ustawiania grzania. O, piąteczka, jedyneczka, czwóreczka, aż do sześciu poziomów. A czy tutaj pasażer też to ma? Też ma. Powiem wam, te nowe samochody to mnie kiedyś wykończą, ale teraz czuję, że w tyłek jest cieplej. No dobra, wysiądźmy, zobaczmy, z czym mamy do czynienia. Tutaj mamy rozjaśnianie, przyciemnianie zegarów. Silniczek odpalił bardzo ładnie, jak widzieliście. Pracuje równiutko. Oj, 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 teraz czuję, daje czadu w tyłek. Ach. Materiały. Coś tam jakby się, chociaż twarda skorupa tutaj też. Podłokietnik ledwo co się ugina. Tu wszystko jest prawie, deska się ugina dotąd, ale tu jest wszystko twarde, plastikowe, słuchajcie. Skóra. Co tu mamy? Pompowanie pleców. Fotele S-Line. No troszkę tu na boczku, ale to są kubły normalka, kierownica nie jest zużyta. Nie widać śladów. Z tyłu. Z tyłu tak samo. Twardo. Myślałem, że Audi to będzie wypas. Nawiewy na tył. Panorama. Cup holderki. Oj. Nie mogę tego, słuchajcie, wyciągnąć. Nie wiem, nie będę szarpał, bo coś wyłamię. Nygus, nawet nie umiesz otworzyć podłokietnika, taki jesteś fachowiec. Fachowiec od je owiec. No. Dwa wydechy. Kamery nie ma. Klapa otwierana ręcznie. Bagażnik. Tu jest składanie foteli. Dojazdówka, nie, subwoofer to jest chyba. No, subwoofer i takie jakieś... Co to jest? I to jest jakaś dojazdówka chyba. Ja pierniczę, ale wynalazek. No, bagażnik zapojemny. Chociaż może wysoki dosyć. Na oko czterysta pięćdziesiąt litrów może będzie miał.
Oponki w jakimś stanie, ładny bieżnik. Barum, tarcze z tyłu, minimalny rancik. Nie wiem z którego rocznika, bo guma twarda jak skała. Guma twarda, jakbyś wziął dwie niebieskie tabletki na płonący korzeń. Nie wiem, czy twoje serducho by to wytrzymało. No, nie polecam. Kanapę można tutaj złożyć, jak widać. Czemu ja nie umiem otworzyć tego? Jezu, nie chcę tego ciągnąć na siłę, bo coś wyłamie i będzie dupa blada, jak ja to mówię. A nie chciałbym potem się tłumaczyć, czemu Nygusie dostałeś kluczyki i nam połamałeś fotel w Q piątce. Znacie na to jakieś wytłumaczenie? No bo ja nie bardzo. No fajnie, że jest tutaj pod uda. Na pewno wygodniej się jeździ. Schowek wyścielony, jakaś książka tutaj jest. No, tak to słuchajcie wygląda tutaj. Kierunkowskazy. Jest, widzę, asystent martwego pola. No, z przodu oponka już słabiutka. Tarcze jeszcze widzę w porządku. Sama karoseria ładnie wygląda, bez obić. Para się zebrała w reflektorze. Silniczek odpalił ładnie, równo pracuje. Zajrzyjmy pod maseczkę, dziewiątka na szybie. Według opisu rok dziesiąty, czyli pierwsza rejestracja za granicą w roku dziesiątym. No, zajrzyjmy, co oni tutaj wykombinowali. Oponki na pewno naprzód trzeba by wymienić na masce. Paprochy, myślałem, że odpryski. dwieście jedenaście <coughs> koni. dwa zero benzynka. Silnik widać myty, suchy. Dojście do żarówek. Słabiutko. Słabiutko z dojściem do żarówek. Wszystko zabudowane. Może dodamy jeszcze gazu, co? Zobaczycie, czy kopci, czy dymi, bo podobno te silniki biorą olej. Tak słyszałem. Postawię was tu. Opa!
No bo mi się przewró- przewrócicie, no. Chyba będzie dobrze. No niestety ma odcinkę. Nie da się przygazować na wolnych obrotach. Tyle ile mogłem. Dymi na niebiesko czy nie? Dymić ma prawo, silnik zimny. Woda w wydechu. Ile ma to, panie, kosztować? No, wrażenie takie ogólne, jak się tutaj siedzi, trochę śliskie te skóry w tej kurtce na zakrętach, no to do tyłu widoczność, szerokie słupki, ale też duża szyba. A jak się otwiera, to odsuwa. Ktoś mi powie? Aha. Ale tej siateczki się uchyla się. A tą siateczkę jak się? Aha. Tu trzeba przytrzymać i można wtedy... Dobra. No dobra, dobra, no. Zamknij to to. Ja pierniczę. I co teraz? Czemu się to... Nie wnikam. Nie wnikam. Cena. Ale grzeje mi teraz w tyłek. No teraz działają te fotele podgrzewane. czterdzieści dziewięć dziewięćset S-Line, Szwajcar, Quattro, dwieście jedenaście koni, dwieście trzydzieści siedem przejechane. Napęd cztery na cztery stały. Auto Speed Radom. Telefon. Proszę bardzo. No, Memory pięć siara i wszystko jasne. Nie rozumiem, czemu nie mogę tutaj teraz.
Czemu mi się to automatycznie samo dotąd odsuwa? Ktoś mi to wyjaśni? Oj, powiem wam. Ciężkie życie Nygusa. Dobra, pozdrowionka, do usłyszonka. Widzimy się w kolejnych filmikach. Hej.